Ciao a tutti, witajcie na kanale Kuchni Włoskiej Mangiare u Ewki. Dzisiaj zapraszam Cię na pyszną, wilgotną babkę pomarańczową. Ona jest z sokiem z pomarańczy i z ricottą. Zrobiłam ją na Wielkanoc, robiłam ją pierwszy raz. Rodzina skosztowała, powiedziała: Zjeść ją i mówię Wam, już idę do Was i mówię, o tak wygląda. Ale mięciutka, wilgotna, pyszna.
A jutro co będzie?
Jutro nic nie będzie. Słuchajcie, róbcie taką pyszną babkę. Babka pomarańczowa jest wilgotna, z serem ricotta. Wszystkich nowych widzów jeszcze raz zapraszam serdecznie na mój kanał na babki, to tutaj zostawię na dole linki i do zobaczenia do następnego przepisu. Ciao a tutti!